Dzień dobry kochani, jest ostatni dzień roku, a ja właśnie pędzę na wyspy Gili, by wspólnie z Polkami w podróży przywitać Nowy Rok. W tym roku Sylwestra mamy w trzech najpiękniejszych miejscach na świecie, czyli na Bali, a konkretnie na wyspach Gili, na Zanzibarze, tak jak w zeszłym roku i 2 lata temu, oraz na rajskich, tajlandzkich wyspach Phi Phi. Sylwester to taki specjalny dzień, gdzie kończymy to, co stare, zaczynamy to, co nowe, odcinamy się od tego, co złe i mamy nadzieję na dobre, dlatego świętujemy ten sylwestrowy wieczór w gronie albo najbliższych ludzi, albo najfajniejszych, albo po prostu z ludźmi, z którymi chcemy być i wiemy, że będą nas motywować, inspirować i będzie nam po prostu z nimi dobrze. Ja jestem właśnie w porcie w Padang Bay. Myślę, że wszyscy mieli taką samą ideę, żeby ruszyć na wyspy Gili na Sylwestra, bo są tutaj tłumy. Łódź jest już spóźniona, grupa już jest na Gili, czekają na mnie. Ja jeszcze wróciłam tutaj na Bali, żeby pozałatwić ostatnie sprawy. Jesteśmy w stałym kontakcie, zobaczcie, tutaj pan sprzedaje okulary. W stałym kontakcie z dziewczynami na Phi Phi, z grupką w Tajlandii, na Zanzibarze, więc będziemy wam relacjonować dokładnie krok po kroku na Instagramie, jak to się wszystko u nas dzieje. A na końcu zrobimy właśnie film na YouTubie, żeby pokazać wam, jak Polki w podróży spędzają ten specjalny dzień w roku. Zobaczcie, co tutaj się dzieje, ile ludzi. Tutaj pan woła grupę, która płynie z łodzią na łodzi Ostina, z tego względu, że jest tutaj bardzo dużo różnych firm, dużo łódek. My czekamy jeszcze, mamy opóźnienie już dosyć długie.
Dzień dobry, dzień dobry. Melduję się z wyspy Phi Phi, gdzie dzisiaj właśnie spędzimy Sylwestra. Myślę, że w jednym z najlepszych miejsc na świecie, gdzie można go spędzić, bo jest pięknie rajsko, a do tego bardzo imprezowo. Więc tak jak słyszycie, rytmy już wybijają powoli na naszą imprezę sylwestrową. Zaczynają się już małe party, ludzie się szykują, również nasi uczestnicy. Jest to pierwszy Sylwester organizowany właśnie w Tajlandii z Polek w podróży. Wszyscy jesteśmy bardzo podekscytowani. Wyspy tętnią życiem. Oprócz tego, że jeździmy na różne wycieczki, to każdego dnia wychodzimy korzystać z Z uroków tutejszych oto beach barów, które właśnie są za nami. Co jest jeszcze plusem, na wyspach Phi Phi wszystko jest bardzo blisko siebie, więc nie ma problemu, żeby przeskakiwać między miejscami. A więc zaczynamy dzisiaj naszą imprezę o 20 i zaczynamy od uroczystej kolacji, od gali z motywem biało-złotym. I tam również skosztujemy pysznego tajskiego jedzenia i pysznych drinków. A następnie udamy się do baru Slinky, który słynie również tutaj z różnych fajnych imprez i szczególnie tych sylwestrowych. I spędzimy tą imprezę w połowie na plaży, w połowie w baru, bo tak właśnie tu wszystkie bary są usytuowane. Zobaczcie, jak tutaj pięknie. Część z naszej grupy wybrała się właśnie na kajaczki i popłynęli w siną dal, aż tam, <laughs> do ukrytej plaży. Najpiękne widoki. Mamy też drewniane, tradycyjne łódki, gdzie wczoraj wybraliśmy się właśnie jedną z nich na wycieczkę. Tutaj jeszcze relaks przed imprezą. Jesteśmy właśnie naprzeciwko Slinky Bar, gdzie dzisiaj będziemy imprezować. No i tak, 24. A my właśnie dzisiaj zaczynamy nasze sylwestrowe świętowanie. Grupa właśnie nabiera sobie różnego rodzaju posiłki kuchni tajskiej. No i tak właśnie wchodzimy w nowy rok.
Cześć kochani, nazywam się Kamila i w tym roku w imieniu Polek w podróży poprowadzę Sylwestra na Zanzibarze. U nas jest godzina około 6:40, słoneczko powoli zachodzi, a uczestnicy przygotowują się do wieczornej celebracji. W grupie mam przewagę dziewczyn, zaczęłyśmy wcześnie, tak żeby każda z uczestniczek miała czas przywdziać swoją wymarzoną kreację zgodnie z lokalną kulturą pole pole, czyli powoli, powoli. Nie chcemy przecież w nowy rok wejść w pośpiechu, ale kompletnie zrelaksowani i pełni uśmiechu. Celebrację zaczniemy uroczystą kolacją w hotelu Crystal, który jest usytuowany na samej, samisieńkiej plaży, z równie wspaniałymi widokami, jak widzimy tutaj w tle, gdzie obejrzymy występy wspaniałych lokalnych artystów. Po wspólnej kolacji przejdziemy do następnego punktu, którym jest klub o nazwie Summer Beach. Jest naprawdę wyjątkowe miejsce, ponieważ co roku przyjeżdżają tam tysiące ludzi z całego świata, aby wspólnie przywitać Nowy Rok. Są to również zdecydowanie najlepsze fajerwerki, jakie możemy obejrzeć na Zanzibarze. Ja osobiście spędziłam w ten sposób już 3 sylwestry, ten będzie moim czwartym i uważam, że nie ma wielu miejsc na świecie, które są nam w stanie zaoferować tak niesamowitą energię. Mam nadzieję, że wraz z Polkami w podróży będę się mogła z Wami tym kiedyś podzielić i że zobaczymy się na Zanzibarze. Przesyłam buziaki i do zobaczenia już niedługo. Ciao!
Zanzibar!
Kolacji sylwestrowej. A tak wyglądają nasze przygotowania i bufetem. Chcielibyśmy Wam bardzo, bardzo podziękować za to. Mamy nadzieję, że to będzie Sylwester Waszego życia. Obiecujemy Wam, że to będzie Sylwester Waszego życia. Nie, Sylwester nie. Okay. Już za 2 minuty mamy nowy rok! Ostatnie 2 minuty starego roku. Co sobie życzymy na nowy rok? Jeszcze więcej podróży! Podróży, podróży! Tak u nas wygląda nowy rok. Najwspanialszy nowy rok na świecie. Mnóstwo ludzi, niesamowita impreza. Wow, zobaczcie, co się dzieje!
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w ten piękny dzień, nowy rok. My cały czas w Tajlandii, tym razem zwiedzamy przepiękną Coral Island. Relaksujemy się już po imprezie sylwestrowej i ja tutaj mam parę naszych uczestników naszego wyjazdu. Hej, mamy tutaj Wiktorię, Julię i naszego rodzynka Marka. Kochani, powiedzcie mi coś o Sylwestrze, czy podobało się?
Bardzo nam się podobało, super było.
No, niezapomniana przygoda, niezapomniana.
Fantastyczny wyjazd, polecamy.
Czyli Sylwester w tropikach polecacie.
Przepraszam. Polecam.
A co się takiego działo na tym Sylwestrze?
No, tańce do białego rana.
Tak, tańce do białego rana. Fajerwerki też były.
Były. Nie mogę.
Więc dzisiaj się relaksujemy na Coral Island, a ja tutaj mam paru uczestników naszego wyjazdu. Jest z nami Julia, Wiktoria i nasz rodzynek Marek.
Marek.
No. Powiedzcie mi coś, kochani, o Sylwestrze, jak się Wam podobało?
No, było super, świetna zabawa.
Było fantastycznie, super zabawa.
Tak.
Potwierdzam, było czadersko.
No a co się działo na takim Sylwestrze w tropikach w Tajlandii z Polkami w podróży?
Zabawa do 8 rano i tańce na stole.
I tańce na stole, no właśnie.
Tak, i jeżdżenie na byku.
Tak, było jeżdżenie na byku, były fajerwerki, czyli polecacie generalnie?
Tak, piękny pokaz fajerwerków na plaży.
Polecamy, super przygoda.
Polecamy.
Polecamy bardzo.
No, polecamy, zapraszamy na kolejne edycje sylwestrowe w Tajlandii, na Bali czy na Zanzibarze. Kto wie, może się za rok wybierzecie na
Nasza przygoda na wyspę Gili właśnie się kończy. To był niesamowity Sylwester. Jak Wam się podobało?
Zajebiście!
Chyba im się podobało. My już pomału udajemy się na Bali do domu, gdzie nasz wyjazd jeszcze będzie trwał. Jedna grupa tylko wraca z nami, Bożonarodzeniowa, która zaczęła wyjazd już 22 grudnia. Inne grupy, backpackerska i grupa Sylwester pod Palmami, zostaje jeszcze tutaj kilka dni, odpoczywają albo jeszcze imprezują. Wracają dopiero za kilka dni, wracają do Ubud, gdzie będą intensywnie zwiedzać Bali. Jaki Sylwester, taki nowy rok. Nasz cały rok będzie niesamowity, tak jak ta noc sylwestrowa była. Mam nadzieję, że wasze imprezki też były bardzo fajne, albo spędziliście Sylwestra w taki sposób, o którym zawsze marzyliście. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, dużo podróży, przygód, przyjaźni i miłości.